Dzień dobry, serdecznie witam. Właśnie na stronie PGE ukazał się nowy cennik, jeżeli chodzi o taryfę ABC energii elektrycznej końcem sierpnia. I co my w tym nowym cenniku czytamy? Zobaczcie proszę, obowiązuje od 1 września 2022 decyzją zarządu spółki 23 sierpień 2022. Decyzją zarządu spółki, ponieważ nie muszą oni z URE uzgadniać tych cen, bo one są w taryfach niedomowych A, B, C i R. Nie ma tutaj taryfy G. Szybciutko przewijamy się na to, co nas najbardziej interesuje, 11 stronę. Tabela cen energii na własny użytek od 1 września do 31 października 2022. Zobaczcie, ten cennik obowiązuje tylko przez 2 miesiące. Z reguły wszystkie cenniki, które wcześniej widziałem, jeżeli chodzi o PGE, były na czas nieokreślony. Wchodziły z dniem takim a takim i były aż do pojawienia się nowego cennika. Tutaj PGE sugeruje już nam, że od 1 listopada ceny ulegną zmianie i można przyjąć niestety, że na gorzej dla nas. Ja od początku staram się prześledzić dla Was cenę w taryfie C11. Nowa cena brutto, czyli z 5% podatkiem VAT, 5%, ponieważ jest tarcza antyinflacyjna, 2,20 zł za 1 kWh, bez podatku VAT 2,10 zł. Same ceny dużo nam nie mówią, ale w Excelu prowadzę od 1 stycznia 2021 tabelkę, gdzie te ceny wpisuję z oficjalnych cenników PGE. Z PGE, ponieważ ja należę do PGE i mi najłatwiej, ale Tauron, Enea i tak dalej mają bardzo zbliżone ceny. Także tutaj nie można powiedzieć, że podwyżki są jakby wyłączną sprawą PGE. One dotyczą wszystkich, nawet Tauron podwyżkę dał trochę szybciej niż PGE w tym roku. I zobaczcie, w styczniu 2021 brutto za kilowatogodzinę firma, instytucja, sklep, szkoła, żłobek, wszystko co nie jest domem, gospodarstwem domowym, rolnik, płacili 56 groszy. Potem były stopniowo podwyżki, stopniowo podwyżki, aż dochodzimy do września 2022, gdzie cena wynosi 2,22 zł. Wcześniejsza podwyżka była w czerwcu, wynosiła złoty 82. Aktualna cena w stosunku do ceny aktualnej, czyli tej z czerwca obowiązującą w lipcu, w sierpniu, to jest wzrost o 42%. Wcześniejsza czerwcowa podwyżka to był wzrost o 23%.
Pamiętajcie, że procenty się nie sumują. 42 plus 23 nie daje nam podwyżki o 65% w stosunku do kwietnia 2022. Tutaj wynosi to dużo więcej. Pozwoliłem sobie wyliczyć, jaka była podwyżka cen energii od września 2021 do września 2022, czyli w ciągu 12 miesięcy przedsiębiorcom w Polsce, przedsiębiorcom, ale no wszystkim, którzy nie mieszkają w domach, nie mają gwarantowanej czy uzgadnianej przez URE taryfy za energię elektryczną, ceny energii wzrosły o 276%. 276%. Pamiętacie, jak robiłem film rok temu czy 2 lata temu i mówiłem, że nadchodzą podwyżki cen energii i spodziewałem się, że podwyżka będzie aż o 40% i wielu, wielu z Was pisało do mnie, że sieje panikę, że bzdury pisze i to jest nieprawda? Tak, to jest nieprawda. Te podwyżki nie są 40%, a 276%. Oczywiście przyczyny tych podwyżek, bo tu już nie chodzi o CO2, prawda, które tak naprawdę już stanowi marginalną część energii elektrycznej, są troszkę inne. Przypomnę Wam tabelkę. Zobaczcie proszę, tak wygląda pierwsza strona faktury za prąd, którą otrzymujemy. Tutaj twierdzą, że 59% ceny energii elektrycznej to jest koszty uprawy do emisji CO2, pozostałe koszty, akcyza, marża i tak dalej. Bardzo mała marża, ale interesuje mnie ta tabelka. 47, czyli 50% energii produkowanych jest z węgla kamiennego, a 20-30% energii z węgla brunatnego. Węgiel brunatny posiadamy z własnych kopalń, prawda? On jest wydobywany na przykład w Bełchatowie i od razu spalany. Czyli tak naprawdę jest to nasz polski narodowy zasób i tak naprawdę ta cena nie powinna ulec żadnej zmianie z powodu wzrostu cen węgla brunatnego na giełdach zagranicznych, ponieważ tak naprawdę on jest nasz. My go wydobywamy, nam koszty nie wzrosły, w związku z tym tutaj 30% ceny energii nie powinno ulec zmianie. No chyba że nasza elektrownia kupuje od swojej kopalni odkrywkowej węgiel dużo drożej niż kupowała rok temu. Ale to są jakby przekładanie pieniędzy z jednej kieszeni do drugiej kieszeni. 40, czyli 50% energii pochodzi z węgla kamiennego. Mamy największe zasoby i największą ilość kopalń węgla kamiennego w Europie. No ale okej, zabrakło tego węgla w Polsce i połowę tego węgla sprowadzamy z zagranicy. Czyli 25% węgla kupowanych jest po cenach tych nowych, spekulacyjnych, bardzo wysokich, ale 25% węgla kamiennego wydobywanych z naszych polskich narodowych kopalń.
gdzie cena nie powinna wzrosnąć, no bo z jakiego powodu cena miała wzrosnąć w kopalni polskiej, bo wzrosła w kopalni w Argentynie? 50% węgla, 50% energii produkowanej w Polsce pochodzi z węgla, który na 100% jest nasz narodowy. Gaz ziemny, ok, mógł wzrosnąć, kupujemy go w większości za granicę. Jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii, to jest aż 15% w tym momencie. Też tutaj cena nie powinna wzrosnąć, czyli 25% źródeł energii kupujemy za granicą i myślę, że tutaj ten ogromny wzrost ceny, który nie wynika ze wzrostu cen CO2 w tym momencie w 2022 roku i też nie do końca wynika ze wzrostu cen zakupu węgla na rynkach światowych, ponieważ on stanowi maksymalnie 1/4 całego spalanego w Polsce węgla. Od nowego roku do teraz cena energii elektrycznej wzrosła o 208% i jak widzieliście, to nie jest ostatnie słowo, ponieważ już od 1 listopada będzie nowy cennik na energię elektryczną. Tutaj zrobiłem taki wykresik pokazujący, jak od 1 stycznia 2001 do dziś była zmiana cen energii elektrycznej od 60 groszy, niecałych 60 groszy, do 2 zł 20 groszy. Zobaczcie. Każdy taki skok to jest podwyżka, podwyżka, podwyżka. I powiedzcie mi proszę, jak w Polsce zakłady produkcyjne i usługowe mają przy takiej cenie energii funkcjonować? Kto zapłaci więcej pieniędzy za towar? Oczywiście powiecie, że cena energii elektrycznej w finalnej cenie towaru to nie jest przełożenie 1 do 1, to jest tam 15, 20 czy 30% tylko w tej cenie. I tu się z wami zgadzam, ale tak samo cena drogiego węgla z importu to jest 25% w stosunku do wszystkich źródeł energii w Polsce. A jednak mimo to energia potrafiła zdrożeć i to już aż o 276% rok do roku. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.